Cześć, z tej strony Bremu i witam was w kolejnym odcinku mojej Minecraftowej wyobraźni. Jak widzicie, malutkie zmiany zaszły. A dzisiaj będziemy budować kolejną szklarnię. Będzie to na trzcinkę cukrową. No to jest taka fontanna śmieszna. Dobra, weźmy potrzebne materiały. Nie wiem, czy mi wszystkiego wystarczy. To jest na drogę. No i dobra. Nie wiem, czy będę coś dzisiaj przyspieszał, ponieważ myślę, że ten odcinek dużo na mnie zajmie. Kurczę. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Ja już sobie to wszystko wcześniej wykopałem. Strasznie dużo miałem problemy z... Znaczy nie problemy, tylko czasochłonne było zebranie piasku i potem zamienienie go na sandstone'a. Stamtąd właśnie wszystko gołociłem. No i dobrze. Teraz ja sobie będę tutaj dróżkę budował. Ciach, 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 ciach. A w międzyczasie nie wiem, czy coś będę gadał. Musicie mi po prostu zrozumieć, dlaczego nie ma teraz tak często odcinków, bo jest rok szkolny, muszę się dużo uczyć. Aha, i chciałem jeszcze podziękować na wstępie <laughs> pewnemu użytkownikowi, który ma nick BartkaSteam. Zrobił on dla mnie intro, które mam nadzieję, że w tym filmiku już ujrzycie. Tak, BartkaSteam. I chciałbym go polecić. Ma naprawdę bardzo fajne filmy. Z Minecrafta też ma, kręci. Dajcie mu słupka, łapkę w górę może. Chłopak naprawdę fajne intro robi. O, jeszcze tutaj troszeczkę. Po co ja się tak męczę? Mogę tak. A dlaczego sandstone? Ponieważ jakoś tak mi się bardzo podoba. Dokładnie.
Dobrze. Teraz tutaj trzeba będzie tak. I tu się problem pojawia. Jak ja to mam kurde zrobić? Ja już rozumiem. Aha, i tutaj dobrze. I ciach. Teraz tutaj. Ciach. Potrzebuję dirta troszkę. No. Dobra. O, teraz tak. Ojej. Ale tą górę zmasakruję. Ale sobie to źle wyliczyłem. Tak to niestety jest. Można robić schody z sandstone'a? Chyba nie. To jest niestety głupie. Oj, noc się robi. Ja gram na peaceful na szczęście. Dobrze, więc tutaj będzie tak i tutaj trzeba będzie dopiero zrobić tak. Sorry, że to aż tak tego nie rozplanowałem. Właściwie to ja teraz zrobię magiczne cięcie i zrobię sobie wszystko sam i potem po prostu dobudujemy drogę. No to do zobaczenia za sekundkę. No już jestem z wami. Oprowadzę was teraz. Dobudowałem takie właśnie półpłytki. Ładnie się męczyłem. No i jeszcze razem zbudujemy szklarnię. Naprawdę taki fail. O rany. To tak idzie tutaj, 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 tutaj i witamy. A tu jest wieża. I może pokażę wam, co się w wieży zmieniło. Właściwie to miałem zmienić jeszcze tutaj, dodać takie coś. O. Do każdego takiego pięterka. O. Ciach. Ciach. O, dobra. I sobie tak to wszystko rozszerzyłem. Już się nic nie podpala. Tutaj nie wiem, czemu jest to szkło, ale nie wygląda to brzydko. To jest mój świat. <laughs> Ta droga mnie rozpieprzy. Oczywiście będzie też wszystko dopieszczane, tak ładnie wszystko. Tak wszystko ładnie wszystko. Ja się powtarzam.
Ale teraz przy filmie tego nie będę robił. No dobrze, no to może teraz sobie zbudujemy tą szklarnię. I zbudujemy szklarnię. <laughs> Dobra. No to ja wam to chyba jednak przyspieszę. To do zobaczenia za sekundę.
No, jestem już z wami, jak widzicie, nie wystarczyło mi jak zwykle szkła. To będzie takie zamknięte po prostu na płasko. I sobie w międzyczasie wymyśliłem, że nie będą takie rządki, tylko będą takie okręgi tej trzcinki. Myślę, że to nie jest zły pomysł. Co? Tylko że to trzeba będzie skasować. No niestety. A myślałem, że to zostanie tak ładnie na środku. Oj, rozwaliłem następny poziom. No już trudno. Jak dałem to teraz tu, teraz tu, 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 nie, tutaj, tu. Widzę, że wszystko mi już tam zarosło ładnie. A zboża już mam dużo, więc na razie nie potrzebuję zbierać. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Następne będzie tu, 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 tu i tu. No dobra, rozwalamy to. Nie ma co. Nie wiem, ile ten odcinek trwa. Mam nadzieję, że się spodoba. <laughs> Jakie rymy. Uchocha. I tak to będzie wyglądać. Dobrze, ja idę po wodę. Czekajcie, albo pójdę z wami. Gdzieś w której skrzynce miałem tam wodę. Nie pamiętam której. Znaczy ten. O, wiadereczka ładnie, ślicznie. Idziemy jeszcze tutaj. Hi, hi, hi. Ciach. I tak pewnie z tych dróżek nie będę korzystał. <laughs> Ojej, nie wiem, czy teraz przez to, że tutaj jest... Przez to, że tutaj jest tyle ziemi, to nie wiem, czy będzie tutaj dobrze światło dochodziło. Cóż. A nie wiem, na razie się tym nie martwię. Ciach. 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 Ciach, ciach. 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 Ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. Ale jak głupio teraz mówię. Ciach, ciach, ciach. <laughs> Ojej. No nie wiem, co mówić. No tego nie ma co przyspieszać w sumie. Ciach. Tutaj. Tu trzeba. Jeszcze tutaj. Jeszcze tutaj widzę, że mamy prądy jakieś. Jeszcze tutaj raz. Ciach. Dobra. O. Dobra, mam tu już skończone. Ja nie lubię mieć tutaj jakiejś pływającej wody. Jak robię szklarnię, oczywiście. Okej. Dajmy na to tutaj. Wszystko już jest dobrze. I jeszcze ostatnie tutaj, na sam środeczek. O. No, trzeba będzie jakieś schodki wykombinować. No może z tego po prostu. Czekajcie, już mam wizję, już mam wizję. Wystarczą? Pewnie nie wystarczy. No jasne. Czemu miałoby wystarczyć?
Czekajcie. A dobra, tam jedziemy już tymi półpłytkami. Oj, znowu się noc robi. Trudno. I ciach, i ciach. I mamy jako takie wejście. Dobrze, teraz idziemy jeszcze tylko po trzcinkę. I kończymy odcinek, co? Następnym nie wiem, co zrobimy. Gdzie to jest? Tu. Jeszcze pójdziemy spać. Piesek sobie chrapie. Dobra. Wydaje mi się, jakby to była powódź za tymi drzwiami, jak tak biegnę do tych drzwi. Dobra. Ale w sumie nie wygląda to źle chyba. Dobra. Tak, cyk, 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 cyk. Cyk. Ała. No dobra. No to kończymy dzisiejszy. Jeszcze nie. Jeszcze tutaj trzeba popsiuć. Trzeba to popsiuć. O. Tutaj będą jeszcze drzwi i koniec. Dobrze, no to żegnam się z wami i do zobaczenia następnym razem. Cześć.